Dobry wieczór, witam się w ten niedzielny wieczór. Ja nazywam się Agnieszka Walendowski i jest mi niezmiernie miło powitać Cię tutaj na zakątku otulenia w programie Daję Słowo. Może już miałaś okazję uczestniczyć tutaj w którymś z moich programów. Jeśli nie, to zapraszam Cię serdecznie dzisiaj do poszukania przesłania na nadchodzący tydzień w kartach intuicji. Wiem, że wiele z Was te karty po prostu uwielbia. Ja sama pracuję z nimi już jakiś czas i przesłanie zawsze, które one niosą za sobą, jest po prostu idealne, trafione, właśnie takie, jakie powinno być. Więc dzisiaj właśnie skorzystamy sobie z tych kart, ale zanim jeszcze przejdziemy do kart, chciałabym bardzo, żebyś pomyślała sobie o nadchodzącym tygodniu. Pomyślała sobie o nim w taki sposób, jaki on będzie. Bez takiego oceniania, czyli chcę, żebyś się zastanowiła, jaki twoim zdaniem on będzie. W sensie, co cię w nim czeka. Tak, wiesz, konkretnie, bez oceniania, bez mówienia, będzie on ciężki, przypisywania mu jakichś fajnych, niefajnych tygodni. Po prostu tak zastanawiając się, co on niesie, jakie wyzwania przed tobą są, jakie terminy, jakie zadania, może będziesz miała okazję kogoś nowego poznać albo spotkać się z kimś, kogo dawno nie widziałaś. Po prostu tak najzwyczajniej w świecie, bez oceniania, bez mówienia, jaki on według ciebie powinien być. I kiedy już to zrobisz, możesz te daty, które czekają cię, przejrzeć w nim, jak byś przeglądała w telefonie, czy przeglądała w kalendarzu wiszącym na ścianie. I zastanów się, jaką formę chcesz przyjąć przeglądania tego tygodnia. Czy może w kalendarzu takim książkowym. I kiedy będziesz gotowa, zamknij sobie oczy i weź sobie kilka głębokich wdechów i wydech. I wdech, i wydech. I wdech, i wydech. I przejrzyj sobie właśnie ten nadchodzący tydzień w taki sposób, jaki wybrałaś. Zauważ, kiedy jest czas dla ciebie pracy, kiedy czas jest dla ciebie odpoczynku, kiedy coś zmienia się w tym tygodniu w stosunku do normalnej rutyny. Po prostu to zauważ, nie oceniaj tego. Zauważ, że to jest, że to cię oczekuje. I teraz chciałabym bardzo, że już jak przejrzysz ten kalendarz, żebyś przywołała intencję na ten tydzień. Nad czym może chcesz popracować, nad czym chcesz się skupić, jaką intencję chcesz nadać na ten tydzień. Co ma być takiego ważnego dla ciebie, na czym właśnie chciałabyś się skupić w tym tygodniu. O co chciałabyś poprosić wszechświat, co może byś chciała zrobić, gdybyś wiedziała, że wszechświat ci sprzyja, że się nie boisz, że cokolwiek zrobisz, to będzie tak, jak chcesz. Co byś wtedy zrobiła? Weź kolejne kilka głębokich oddechów i powoli powróć do tu i teraz. Witam Cię, kochana, z powrotem i teraz myśląc o tej Twojej intencji, o tym, co byś chciała zrobić, gdybyś się nie bała, gdybyś wiedziała, że wszechświat Ci sprzyja. Myśl sobie, ja sobie przetasuję w tym czasie karty. Karty mają jakby trzy kategorie: uzdrowienie, pytania i przesłania. Dla wszystkich tych, które są tutaj nowe. Okej.
Karta numer 1, to jest moja prawa ręka. Karta numer 2, moja lewa ręka, odsunę się. Karta numer 1, karta numer 2. Przyjrzyj się, zobacz, która karta cię wzywa, która może ci się bardziej odbija. To jest moja prawa ręka, karta numer 1. Co dzisiaj do ciebie mówi głos intuicji? Piękna karta. No właśnie, co on dzisiaj do ciebie mówi? Głos intuicji to twój wewnętrzny kompas i poczucie, że wiesz, nie wiedząc dlaczego wiesz. To ten cichy głosik, który zachęca cię do życia pełnią i prowadzi cię w zgodzie z twoją misją do realizacji pragnień w najlepszy dla ciebie sposób. Nie poddaj wątpliwości przesłań intuicji, które przychodzą do ciebie pod postacią przeczuć, powtarzających się wizji, głosu lub wewnętrznego widzenia. Twój umysł lub ludzie wokół nie muszą rozumieć, dlaczego podejmujesz właśnie taką decyzję. Wewnętrzny głos często będzie cię prowadził w miejsca, które z początku mogą wydawać się trudne do pojęcia. Jednak zaufaj, że z czasem przyjdzie głębsze zrozumienie i wszystko nabierze sensu. Głos intuicji ma niezwykłą moc. Tu i teraz masz dostęp do wszelkich odpowiedzi, które potrzebujesz. Wycisz umysł poprzez praktykę medytacji, oddechu, tańca lub wyjść na spacer w naturze. Połącz się ze swoim sercem, mówiąc: dziękuję, że mówisz mi, gdzie iść, co zrobić, co powiedzieć i komu. Dziękuję, że prowadzisz mnie w zgodzie z najwyższym dobrem. Weź kilka głębokich oddechów, a następnie zadaj pytania, spędź chwilę w ciszy i zapisz w dzienniku przesłania, które do ciebie przyszły, nawet jeśli nie są zgodne z tym, co chciałoby usłyszeć twoje ego. Zaufaj mądrości swojej intuicji. Piękna karta. Karta teraz z lewej ręki. Damy. Karta numer 2. Twoje marzenia są boskim przewodnictwem i natchnieniem. Zaufaj im i uwierz w nie. Też bardzo fajne przesłanie. Zobaczymy, co tutaj więcej do tego przesłania możemy jeszcze się dowiedzieć. Czy przestałaś marzyć?
Czy pozwoliłaś pochłonąć się dorosłości i podejmowaniu decyzji jedynie z poziomu logiki? Ta karta to zaproszenie, abyś przywołała choć na chwilę energię wewnętrznego dziecka, które buja w obłokach i łączy się z najpiękniejszymi wizjami, wypełniając jego serce i wyobraźnię. Czego ono pragnie doświadczyć? Co mówi mądrość jego serca, wolna od wszelkich programowań, poczucia braku, wątpliwości czy strachu. Zapisz wszystkie wizje i marzenia, które teraz do ciebie płyną. Zauważ ten głos, który mówi: kto ja? Ja mam to zrobić? Następnie stań przed sobą i zapytaj, jak długo jeszcze chcesz odkładać swoje marzenia? Co jeśli to one są odpowiedzią na pytania i wskazówki na mojej drodze? Co jeśli zaufam, że możliwe jest spełnienie najbardziej szalonych wizji płynących z mojego serca? Szukając swojej drogi w zgodzie z zewnętrznym prowadzeniem, pozwól sobie marzyć. Pamiętaj, że marzenia stanowią jedność z boskością i jeśli czegoś naprawdę pragniesz, to jest to możliwe. Poczuj, jak z każdym oddechem wypełniasz się wiarą w siebie i zaufaniem, że jak otwierasz się na przepływ i kolejne inspiracje w zgodzie z Twoim najwyższym dobrem. Piękne karty, kochane moje. Dajcie znać w komentarzu, którą kartę wybrałyście i życzę Wam, żebyście z tego przesłania tak naprawdę korzystały, żebyście może to przesłanie sobie nawet zapisały gdzieś, słuchajcie, w takim widocznym miejscu, czy na przykład w telefonie jako przypomnienie, żeby Wam to cały tydzień wybrzmiewało, żeby za każdym razem, kiedy ono będzie potrzebne, przyszło do Was. A właśnie w takiej postaci, może powieście sobie na lodówce, w takim miejscu, żebyście to widziały, czy na lustrze. Niech te przesłania Was poprowadzą, żebyście nie zapominały o Waszych marzeniach i o głosie intuicji. Ściskam Was bardzo mocno i do zobaczenia w piątek. Buziaki.